Okay. Dzień dobry Państwu, nazywam się Jacek Czauderna, jestem konsulem honorowym Sri Lanki i mam też przyjemność zajmować się sprzedażą i dystrybucją herbat właśnie z tego pięknego kraju. Będę się chciał z Wami podzielić innowacjami, jakie na tym rynku są Sri Lanki i właśnie te herbaty sprowadzamy bezpośrednio do Polski. Właśnie Kerti mówił o marce Kefro, więc o tych herbatach, które poza herbatami funkcjonalnymi są w tych podstawowych wersjach. Dosłownie wszystkie kolory tęczy tych herbat możecie zobaczyć właśnie na naszym stoisku. Nasi goście, właściciele firmy przyjechali ze swoich plantacji, żeby nam zaprezentować te herbaty. One są już z opisami polskimi. Jak widzicie na opakowaniu, na przykład herbata czarna angielska i tych herbat jest naprawdę bardzo dużo. Nie będę prezentował całego portfolio, bym was zanudził. Kolejna marka, którą ze Sri Lanki dystrybuujemy w Polsce, to jest Premium Tea, Ceylon Noble Premium Tea. To są herbaty do gastronomii, bardzo wyjątkowych smakach. Jest tych blendów 8 różnych smaków. Też możecie zobaczyć je na naszym stoisku. Przechodzimy do Palmiry. Palmira ma certyfikat TIF austriacki. To są też herbaty zarówno do filiżanek, jak i do czajniczków, do zaparzania. Tych smaków mamy również 8. Wszystkie możemy degustować tutaj właśnie u nas podczas Global Food. Jagoda to jest herbata w saszetce w płynie. To jest napój energetyczny, 100% naturalny, który jest z miodem, czyli miód, herbata, wszystko połączone właśnie w takich saszetkach. To są te zielone opakowania tutaj na dole. Chelsea, herbaty, które są dedykowane głównie do detalu i gastronomii. Różne smaki, różne formaty można zobaczyć, można też na naszym stoisku spróbować. Przechodzimy do Tikiero. Tikiero albo Tekiero to jest po polsku kocham cię i nasi partnerzy ze Sri Lanki przygotowali blend Tikiero, czyli właśnie taka herbata, którą kochamy pić i z którą kochamy, można powiedzieć, takie relaksacyjne chwile. Piękne opakowania, bardzo takie naturalne i są, proszę Państwa, z certyfikatem Fair Trade.
Tipta, duża plantacja posiadająca kilka tysięcy hektarów drzewek herbacianych, brand dedykowany do detalu, 15 smaków. To jest nasz taki nowy gracz, który do Polski dopiero przyjedzie. Jak widzicie, Tipta, patrząc na pozycjonowanie tej herbaty, chcemy powalczyć troszeczkę z firmą Lipton, którą wszyscy pewnie znamy nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Ceylon Valley, herbata z 1852 roku. Też bardzo ciekawa oferta. Dlaczego? To są już takie herbaty super premium. Myślę, że bardziej dedykowane do gastronomii. Tak jak już wspomniał Kirti, wszystkie te herbaty, czyli Tikiero, Palmira, Premium Tea i Kefro, możecie Państwo znaleźć na stronie nowesmaki.com.pl. To jest nasz sklep internetowy. Mamy teraz bardzo dobrą promocję, czyli kupując 3 opakowania, czwarte jest gratis. No i od 10, o ile dobrze pamiętam, od 10 grudnia do świąt Bożego Narodzenia będzie promocja 40% dyskontu, żebyście na święta mogli pić bardzo dobre, aromatyczne herbaty, bo naprawdę przy dobrych napojach można czuć się o wiele lepiej i mieć większy taki dobrostan ducha, a generalnie o to nam wszystkim chodzi, żeby mieć dobre samopoczucie. Zapraszam Państwa do platformy nowesmaki.com.pl. Bardzo dziękuję. Okay.